Cześć, siemano moi mili, u PatAndSona żeście zagościli. Właśnie zaczynamy, Farmer's Life gramy. Kliknij suba i łapeczkę, a pomożesz mi troszeczkę, do tego kliknij w dzwoneczka i nie przegap kolejnego odcineczka. Jak w poprzednim odcineczku na targowisku skończyliśmy, ee, no wczytałem tego save'a, zrobiłem save'a na targowisku, zakupiłem drugiego konia, chciałem go zaprzęgnąć tutaj z drugiej strony i jechać na dwa, niestety się nie dało. Może twórcy to poprawią jeszcze w międzyczasie, w którejś aktualizacji może dorzucą to, e, to e, e, będzie może taka możliwość, ale niestety nie było. Oczywiście metodą prób na odcinku również czegoś takiego dokonałem, ale się jeszcze cofnąłem. Zakupię jeszcze sidła e, sobie, skoro mam kasę. Mm, zakupię sobie jeszcze tak, słoiki, butelki to nie chcę, bo mam pełno, cukru mam pełno, tego nie chcę. Chciałem jeszcze latarynkę. Trzeba skupować, codziennie podjeżdżać i kupować właśnie latarnię. Za cztery dyszki pooświetlać sobie fajnie na gospodarce. Także w dzisiejszym odcinku pobudujemy trochę ule. Tu nie mamy nic do kupienia, tu nie mamy. Dobra, spadamy. Trochę pooświe- ten, pooświetlać gospodarstwo, jak i będziemy budować ule dla Tadeusza. E, właśnie, o, na trzeźwo szybciej się nie da. Ciekawe, może mam jakieś piwo, e, to sobie piwko chlapniemy e, i zobaczymy, czy po piwku będzie jechał szybciej. E, tutaj transport desek na ule. W sumie nawet moglibyśmy podjechać tam od razu. Czy nie? A nie, jestem przeładowany. O, nie, pojedziemy najpierw e, się <clears throat> rozładować. E, mapa, jeszcze trochę. Jak widać, fajnie to idzie. Ten czołg raczej miałem otwarty o, i opróżniony. <clears throat> Odcinki ostatnimi czasy powstają troszkę dłuższe e, z tej gry. E, no chociażby dlatego, że tu akcja dzieje się bardzo szybko, tu dzieje się bardzo dużo, więc e, no też ciężko skończyć tak jakoś w połowie akcji, a znowu zaczynając, czas płynie bardzo szybko. Stój. Muszę otworzyć furtkę. Nie wiem, czemu moja krowa mi mleka nie daje, ale to ogarniemy może. O, o, no, ciąg, ciąg, ciąg. Nie ciągniesz, ciąg. Pociągniesz go?
O, wyciągnął. Dobra. E, wyciągnął go. Jak już wspomniałem, jestem trochę załadowany. Dobra, dzięki bardzo. E, od razu tak. E, chciałbym się rozładować. Może tu do tej skrzyni coś najpierw. E, rozładujemy tu widły, rozładujemy tu cep. E, ponieważ tą trawę e, spróbujemy scepować. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Teraz tak, paśnik. Paśnik. E, właśnie, tu jeszcze podkowy. E, sobie wyciągniemy, gdzieś je później użyjemy. Do tego dorzucimy tutaj chrustu. O, będzie fajnie. E, ok. Teraz tu z drugiej strony też dam paśnik. O. E, mamy czym załadować? Nie bardzo. Teraz tak, koryta, sidła, słoik, e, latarkę. O właśnie, latarkę chciałem tutaj dać. Właśnie tu na skrzynię. E, użyj. No. Użyj. A, kurczę. O, fajnie, teraz skrzynia oświetlona. Mm, tam chyba marchewki można wrzucić z pięć. Jabłuszek z dziesięć. E, do tego słomy trochę. Z dwa. I może tej trawy. Zobaczymy zaraz tutaj jeden i drugi paśnik pouzupełniamy. E, tak, e, jabłuszek dziesięć. Potwierdź. A nie, marchewek one nie chcą. Dobra. E, pięć to nie, to ja chcę e, trzy. I tej słomy też tutaj wrzucimy te dwa. Mamy pełno. E, tutaj jak wygląda? Mm, słabo słomy i e, słomy i jabłuszek. Jabłuszek dziesięć. E, dobra, wezmę od razu dwadzieścia, bo tam świnią wrzucimy. E, I do tego słomy bym chciał trzy, a trawę odłożę. O, ok. E, tu od razu uzupełnimy. E, to. Oj. To i jabłuszek.
Ale nie, dziesięć tylko. O, e, paśniki są pełne, zwierzęta głodne chodzić nie będą. E, otwórz, zbierz, otwórz, zbierz, otwórz, zbierz. Mm, okej. Kaziu trochę przeciążony, ale daje radę. Zapal mi tu latarynkę. Pokaż mi tu ten korytko. trzydzieści. Dobra, to jeszcze dwa. Potwierdź. Od razu koryto dla drobiu. E, koryto dla drobiu. Tutaj postawimy im drugie. Od razu im uzupełnimy. Pięć. Świetnie. Koryto dla świń. A, one chcą marchewkę. O, proszę. Proszę was, marchewka. Eee, I mogę wam ziarek jeszcze wrzucić. Ok. I jeszcze jedno koryto tu dla świń postawimy. W sumie e, odłóż karmę, podnieś. O, dobra, bo ja je tu przestawię trochę bardziej. Jedno koryto. O, użyj tego. Dobra, jeszcze raz. Jabłuszek połowę. Dobra, marchewek połowę. Mm, I ten dosypiemy. Ojej. Niech to od... Aha, to się tu nie zmieści. To oddaj mi tutaj. Trzy. I marchewek dorzuć. Potwierdź. Dobra. I jeszcze tu postawimy im jedno koryto. Moment, bo tak się stawia koryto. Mm, cyk. O, będzie dobrze? Jo, będzie dobrze. E, jabłuszka wszystkie. E, I tego tutaj wrzucimy im trzy. I marchewek im dorzucę. Oj, ciemno się zrobiło. Dobra, konia trzeba rozprzęgnąć. Hmm, odczep. Koń niech sobie tam radzi tematem e, właśnie e, karmienia, żeby się nakarmił. Ja sobie jeszcze ten chrust tutaj wrzucę. Bimbrownia moja zakamuflowana. Okej, wodę jakąś mam? Nie mam wody. E, dobra. O, tu mi wóz przerzucają. E, to już mogę odłożyć. Marchewek pięć wezmę. Wrzucę jeszcze świnkom i zwierzątka moje będą okarmione. O, tutaj.
Właśnie chodzi o to, że żebym nie zapomniał ich właśnie karmić. Kury siedzą, pięć sztuk, świnie są. Dobra, e, czas dwudziesta. Myślę, że możemy pójść spać. E, chociaż energii nie ma dużo, ale już jest ciemno. E, także pójdziemy spać. E, I zobaczymy. Chociaż w sumie może bym bimberku porobił. Co ja w ogóle mam? Mam dziesięć borówek, mam malinki, e, ziemniaków nie mam, ale mógłbym to wstawić. Oj, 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 oj. Mm. Oj, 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 oj. Dobra. Metodą prób i błędów, również na odcinku. Ja sobie najpierw wszystkie pozamykam, fajerki. I teraz tak. E, tu otworzymy jedną. Tu otworzymy dwie. E, rozpalimy ogień. E, dobra. Gotuj. Zacier. Zacier jagodowy. Możemy gotować. E, gotuj. Zacier ziemniaczany nie. E, zacier malinowy. Jak najbardziej. A tu jeszcze mogę coś? Mm. Jajeczniczkę mogę sobie ugotować. O! I to będzie myśl. Tak jest. Niech się gotuje. A tu mogę co ugotować jeszcze? Eee, smażona ryba. Mm, rozgrzewająca herbata. O! Rozgrzewająca herbata na zimę jak najbardziej. To jeszcze tutaj wrzucimy rozgrzewającą herbatę. E, to się będzie gotować trzy i pół godziny. E, trzy i pół godziny to tu trzeba dorzucić opału, żeby mi na pewno nie przygasło. E, I będę mógł w sumie... Co ja tu mam? A, jajeczniczkę. Proszę bardzo. Spożyj. I kanapeczkę. Spożyj. I herbatki się napij. Na zdrowie, Kaziu. Tak? Herbata to jest? Tak. Spożyj. Super. I energia wróciła i wszystko. Jest gitara. Co tu jest? Rozgrzewająca herbata. Zdejmij. Zdejmij. No to jeszcze. Skoro mogę, to jeszcze. A, a parzona kawa? Też mogę na energię. Jak najbardziej. A w sumie mógłbym fajerki ściągnąć i zobaczyć, jak to wygląda, czy nie daje mi tego więcej. Rozgrzewająca herbata sześć i kawy jeden. Eee, ile mi to tutaj da?
dwudziesta pierwsza. E, ogólnie no dość sporo czasu się tu spędza. Trzy dało. A jak ściągnę fajerkę? I trzy tego. I też ściągnę fajerkę. Gotuj. Kawa. Gotuj. Herbata. A, wody nie ma. Dobra. E, lecimy po wodę. Fusz. Nabierz. Okej. W sumie tą wodę faktycznie trzeba tu nosić. E, po aktualizacji oczywiście tu jest dużo większy zbiornik, e, na tą wodę, ale, e, kawa, herbata. Czyli i tak daje, pod, tylko że szybko się robi. Dobra, lecę jeszcze szybko po wodę kolejną, zanim się zrobi. Mm, i pójdziemy spać, która jest dwudziesta trzecia. Myślę, że za chwilę spokojnie będzie można się przespać. Eee, dobra. Wodę. Zdejmij, zdejmij. O, ile tu jeszcze? Godzina, dwie godziny. A co tu jeszcze możemy? Jajeczniczkę? Jeszcze można jajeczniczkę machnąć, proszę bardzo. A tu jeszcze? Jajek już nie mam. Groch z kapustą. To czego? Kapusty nie mam. Tu nie mam, tu nie mam. Smażone mięso mogę. Niech będzie. Zdejmij. Gotuj. O, smażona ryba. O. Okej, fajnie. Tu, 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 tu godzina, tutaj po pół godziny. Dobra. Mm, opału już dokładał nie będę. Idę po wodę. W międzyczasie sobie wodę podonoszę. Eee, trzeba tu niestety działać dość intensywnie. dwudziesta trzecia. Myślę, że jak o północy pójdzie spać i o szóstej wstanie, to spokojnie mu... Łe, nie do salonu, do kuchni. E, to mu spokojnie tutaj wystarczy. trzynaście, e, a szesnaście wchodzi na maksa, więc spokojnie jeszcze jeden kursik. Dobra. I w sumie będzie można iść też wstawić jeszcze, e, chłopakom, e, tam. O, zdejmij, zdejmij. Ile tu jeszcze? Jeszcze godzina, tu też. E, ale moment, moment, powrót. Zdejmij jeszcze po jednej fajerce. O, gotuj. O, smażona ryba. Gotuj. Smażon... A, masła nie ma. Hmm.
Czyli już sobie nic nie pogotuję. A tak naprawdę mogę jeszcze sobie e, kawkę zrobić. Ok. E, dobra, ja się idę tutaj wyładować w tym czasie. E, jajeczniczkę, jajeczniczki dwie sobie, e, jedną, nie, tak, jedną sobie wyładuję. Słoik sobie wyłożę. Mm, mięso sobie spożyję. Rybkę sobie wyłożę. E, kanapeczkę też sobie na razie wyłożę. E, buteleczka to i tak nie tu, dobra. E, kawę, herbatę muszę wyłożyć jeszcze. Ale tu już mam smażona ryba, spalone. Kurde, zdejmij, zdejmij. Dobra, mm, zakrywamy te fajerki. E, tą też zakrywamy. Tą też tu na maksa zakrywamy. Tu jeszcze osiemnaście sekund. Mm, dobra, dziesięć. Ok. dziesięć. Ok. Mamy to. Godzina. O jedy, pierwsza nam się zrobiła. E, ile tu jeszcze? Dobra, zdejmujemy to. Pójdziemy jeszcze szybko zacie-, te bimberek wstawić, e, bo on się tam będzie dziesięć godzin robił. dziesięć, dwanaście. I wtedy e, pójdziemy spać. Ej, nie tak. Zakryj. O, dobra. E, pójdziemy jeszcze szybko, wstawimy sobie e, bimberek. Dobra, jedynka. Jak to wygląda? Wodę można uzupełnić. Za, e, jagodowy zacier można wstawić. Wygarnij popiół, rozpal. Ok. E, weź butelkę, nie mam butelki. O, ten wóz to naprawdę fajna sprawa. Ciągnij. O. Go do kąta wstawię. Przerwij. Może mi go nie poprzestawiają za bardzo. Mm, zacier malinowy zostawiamy, słoik zabieramy. Eee, popiół mogę zostawić. Ok. Zasuwamy z tematem do spania. Mm, zasuwamy z tematem do spania. O, idziemy spać. Mm, sześć godzin. pięć. Kaziu.
Nawet cztery. Nie ma czasu. Nie ma czasu, kup se wózek zawczasu i jedziemy w końcu budować te ule. Co my tu mamy? Kaziu wyspany. Mamy listopad. Katastrofa. Jak ten czas tu zasuwa. Dobra, od razu stąd sobie spożyjemy jajeczniczkę. Cyk, jesteśmy na pełno. Eee, od razu wiaderko wody sobie napełnimy. Ale już listopad to ciemno. Ciemnica. Tu nic za dużo nie zdziałamy. Eee, więc mm, tutaj teraz się napij. A co z? Co on jeszcze śpiący? Bardzo niewyspany. O panie! Idź się jeszcze prześpi. Niech się jeszcze jasno zrobi. Może z trzy godziny. No tak, bo on by musiał ze sześć godzin ciągiem spać, żeby się wyspać. Także energię ma, ale życia w sobie słabo. Dobra, zamykamy. No, zamykaj. Eee, gdzie jest koń? Jest koń. Eee, niegłodny. Zaprzęgnij. Nie ma do czego. Super. Eee, ciągnij. Odstawię tego woza tu, do tego konia. E, koniu! Kurde, koniu! Chodź tu, bo cię muszę zaprzęgnąć. Oj, Kaziu. Dobra, teraz. Zaprzęgnij. O! Użyj. Nie ma jak to koniem wstecznym. Dobra. Koniem na wstecznym. Leci. Nie, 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 nie. Stój. Jeszcze. Przecież mamy rano. Przecież ja muszę zobaczyć moje zwierzęta. E, jeszcze nie głodne. E, w pasiekach coś tam jest. A jak świnki moje? W korycie pusto? Wow. Ale tu na szczęście mają. Dobra. O, proszę bardzo, jajeczka. Przecież tu trzeba jajeczka pozbierać. Super, ile jajeczek? dwadzieścia. Elegancka sprawa. Te jajeczka całkiem sowicie tutaj się e, sypią. Od razu je tu schowam, żeby mi nie przeszkadzały. E, słoik też, butelka miała być tam. Dobra.
Okej, polecimy jeszcze szybko tą butelkę. W sumie tą butelkę mogę już napełnić tym bimbrem. Weź. O. I ten bimberek można tutaj schować. Chociaż nie, ten bimberek mogę zostawić. Najwyżej komuś sprzedam albo coś, zobaczymy. E, bimber se machnę na konia. O, to jest myśl. Dobra, bier tę latarę. Wio. A, na trzeźwo szybciej, ale moment, niech ja z zakrętu wyjdę na prostą. Niech ja ino z zakrętu na prostą wyjdę. Kaziu trochę przemoczony. O, teraz. Machnią? Ty, jak on zasuwa. Ale obraz mi się trochę rozlewa. O, ja wolę. O, ja wolę. Moment, tu gdzieś zakręt zaraz. Ty, kuniu! Nie zapomnij skręcić. Tu gdzieś. A, tu jest ten mostek, dobra. Ty, powiedz, że ja mam młotek, nie? Mam, dobra. Ue, ale, ale tu ma zakręt. Wio. Wio, koniu. Przed siebie. Prost do Tadeusza. Budować mu ule. O, w sumie przespaliśmy już chyba ze dwa albo trzy dni, jak zakładaliśmy. O, wytrzeźwiał Kaziu. Ej, stój, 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 stój. Stój. Właśnie, celowanie. O kurde, spa. Uciekła mi. Gdzie je? Patrz, dzik i sarna. Leży. Kurde. Super. O, od razu grzybki. I e, podnieś. O. Łe. Ty, to od razu te, takim celowaniem to ja mogę polować. A nie jak ja strzelałem tak, o. Tu jeszcze maliny, ale maliny na razie nie potrzebuję. Nie będę się teraz przy wszystkim zatrzymywał. Coś jest? Ty, dzik tu jest.
Leży. Ha! Podnieś. O, przeciążony Kaziu. Dobra, jak przeciążony, to nie ma problemu. Kurde, takie polowanie to na momencie. Tu jeszcze sarenkę rzucę. Cyk. Ha! Nie, no ja muszę... Ja nie wierzę. To to jest dosłownie akcja znicz. Dobra, kuniu, ledziem dalej. Ui. Zwolnij. Zakręcaj. Zakręcaj. Dy. Dobra. Zabieramy deski. Eee, zabieramy deski. Jaka jest godzina? Trzynasta. Spoko. Eee, otwórz, zabierz, otwórz, zabierz, otwórz, zabierz. Cyk, cyk. Dobra, mamy to. E, trochę przeciążony, ale to niczemu nie szkodzi, bo za chwilę będziemy się odciążać przy budowie. Także spoko. E, teraz tak. E, buduj, inne, ul, cyk. Mamy to. E, co to jest? Parzona kawa. Już mu energii za bardzo nie przybędzie. Także za chwilę... Wow! B, buduj. Ul. Cyk. Co ona tam robi? Co teraz? Jak się zaraz nie położę... Ja ci się zaraz położę, Kaziu, no nie panikuj przecież. A czemu? A ona od tych u, u, pszczół ucieka. No ale tu chciała, ty, przy wejściu. Dobra. Kurde, kunia mi pogonił. Ej, a ty czemu uciekasz? Ach, bo ja tu strzelałem w pobliżu. Serio? Dobra. No skoro tak, mówi się życie, żyje się dalej. Eee, siądź.
Dobra, przyjdziemy wtedy mm, następnego dnia. O, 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 o. Wejdziesz? Wejdziesz. Zwierzyna jest? Jest. A która to jest godzina? szesnasta. Kurde. On jest zmęczony. Łe! Dobra, rozsprzęgnij go. Mm, nie prowadź. A, bo świnia mi się tu wpakowała. Prowadź, chodź tu świnia. Chodź, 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 chodź. O! Przestań prowadzić. E, konia rozsprzęgniemy, żeby tutaj... Głodny. Uuu. E, odczep. Idź jeść, idź jeść, kurde, chłopie. Mm, teraz tak. Marchewki zabierzemy wszystkie. E, tego zabierzemy wszystkie. Jabłka zabierzemy wszystkie. Stąd. Ok. Tu zaraz uzupełnimy. O, trawą bym chciał tu uzupełnić akurat. No dobra, no Kaziu, dasz radę. Dasz radę, Kaziu. Co jest? A, pełno. To świnią wrzucę. Yy, jabłka im wrzucę. No wszystkie, no przecież ze shiftem to klikam. Kurde, to wszystkie. Co, nie działa to? O, słabo. Kury mają. Dobra. Wow! Ty, co jest? Ten jakie zwidy ma! Tyś ta to widzieliś ta? E, patrz to! Co jest do cholery? Aż mnie ciary przeszły. Aż mi włosy dęba stanęły na rękach. Łocie Florek, dobra, nie, to już my, to już ja mam dosyć. Ja to... Ło kurtwa. Dobra, ja tobie bardzo gorąco i serdecznie dziękuję za uwagę. Ja w tym momencie zapraszam na kolejny odcinek, który niebawem na kanale. Ja muszę sobie zrobić zdjęcie, on się tu jeszcze pokaże. Jest, patrz. Pa, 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 pa. Pa wariota, pa. Patrz, co się dzieje. On do mnie celuje. Nie wierzę. Dziękuję tobie bardzo gorąco serdecznie za uwagę. Zapraszam na kolejny odcinek, który niebawem na kanale. A ja kończę. Ja idę spać. Ja już więcej nie mogę. Do następnego, do usłyszenia. Trzymaj się. Cześć. Patrz tu też. Ojej, Kaziu, śpi. Śpi, chłopie, nawet do rana. osiem godzin.